Instytut Systemów Elektronicznych jest jednym z trzech instytutów Wydziału Elektroniki Wojskowej Akademii Technicznej. Instytut prowadzi działalność dydaktyczną oraz naukowo-badawczą. W obszarze dydaktyki kształcenie odbywa się na poziomie studiów wyższych pierwszego i drugiego stopnia. Instytut prowadzi również studia podyplomowe i kursy specjalistyczne. W ramach dwóch kierunków na Wydziale Elektroniki Instytut profiluje trzy specjalności. Na kierunku elektronika i telekomunikacja, systemy informacyjno-pomiarowe i inżynieria systemów bezpieczeństwa, a na kierunku energetyka specjalność elektroenergetyka. Zadania statutowe Instytutu realizowane są w trzech zakładach. Baza laboratoryjna Instytutu zorganizowana jest w doskonale wyposażonych pracowniach. W pracowni studenci w sposób praktyczny sprawdzają słuszność fundamentalnych praw elektrotechniki, uczą się łączenia obwodów elektrycznych i poznają zjawiska w nich zachodzące. Realizowane są tu zajęcia praktyczne w zakresie pomiarów z wykorzystaniem podstawowych przyrządów analogowych i cyfrowych, takich jak oscyloskopy, generatory, analizatory widma, częstościomierze lub kalibratory. W trakcie ćwiczeń studenci dokonują pomiarów charakterystyk i parametrów elektrycznych wybranych elementów półprzewodnikowych, takich jak różnego rodzaju diody, tranzystory bipolarne i unipolarne, elementy przełącznikowe i optoelektroniczne. Znaczną część stanowisk pomiarowych w tej pracowni stanowią zintegrowane stanowiska laboratoryjne zaprojektowane przez dyplomantów Instytutu Systemów Elektronicznych. Tutaj studenci zapoznają się z podstawowymi własnościami analogowych układów elektronicznych, zarówno liniowych, jak i nieliniowych. Poznają na przykład wzmacniacze ze sprzężeniem zwrotnym i korekcją charakterystyk, wzmacniacze selektywne z filtrami LC, detektory amplitudy i programowalne układy analogowe. W pracowni tej studenci poznają m.in. cyfrowe przetwarzanie sygnałów, zastosowania sztucznych sieci neuronowych, zastosowania lokalnych sieci komputerowych do tworzenia systemów pomiarowych skupionych i rozproszonych, tworzenie oprogramowania dla systemów operacyjnych czasu rzeczywistego na przykładzie systemu QNX.
W czasie realizacji zajęć programowych studenci na przykład konfigurują różne typy central alarmowych, linii dozorowych dla potrzeb elektronicznych systemów bezpieczeństwa, badają także poszczególne elementy systemów alarmowych, np. czujkę sejsmiczną przeznaczoną do ochrony sejfów, obrazów, okien i drzwi. Tutaj na stanowiskach studenci stykają się z rzeczywistymi układami pomiarowymi, dokonując badań przy wykorzystaniu przyrządów pomiarowych, analogowych i cyfrowych. Treścią zajęć jest m.in. badanie charakterystyk silników prądu stałego i przemiennego, układów falownikowych i prostowniczych. W przedstawionych pracowniach zajęcia prowadzone są głównie dla studentów Wydziału Elektroniki, ale również dla wydziałów cybernetyki, mechanicznego, mechatroniki i lotnictwa oraz nowych technologii i chemii. Wykłady w instytucie prowadzone są przez doświadczoną kadrę naukowo-dydaktyczną, w skład której wchodzi ponad 40 nauczycieli akademickich, z czego prawie 1/4 to profesorowie i doktorzy habilitowani. Poza dydaktyką Instytut prowadzi prace naukowo-badawcze, a oto kilka ważniejszych prac zrealizowanych w Instytucie Systemów Elektronicznych w ostatnich latach. W ramach projektu opracowano demonstrator systemu pozwalający na bezkontaktową identyfikację tożsamości na podstawie m.in. obrazu twarzy i sygnału mowy. System zawiera autorskie procedury analizy i selekcji informacji biometryczno-genetycznej oraz algorytmy wnioskowania zapewniające wymaganą wiarygodność identyfikacji w dopuszczalnym czasie i w określonych warunkach. Jest on złożony z wielu klasyfikatorów i cech diagnostycznych. Należą do nich obraz twarzy, sygnał mowy, odciski palców czy kod DNA. Jednym z istotniejszych efektów realizacji projektu, poza opracowanymi modelami przepływomierzy, było powstanie unikatowego środowiska programistycznego Flowmeter Design Tool, umożliwiającego zarówno projektowanie, jak i badania symulacyjne opracowywanych konstrukcji przepływomierzy. Sterownik przepływomierza stanowi niezależne urządzenie, które może pracować bez nadzoru komputera nadrzędnego, jako system wbudowany, wykonujący pomiary online, przetwarzający dane pomiarowe i prezentujący wynik pomiaru w postaci aktualnego przepływu w kanale. Uzupełnieniem projektu jest propozycja stanowiska badawczego służącego do wszelkich prac uruchomieniowych połączonych z procedurami skalowania przepływomierzy.
Projekt integruje w jeden spójny system trzy autonomiczne układy zabezpieczenia antyterrorystycznego: czujniki wykrywania broni i jej elementów, materiałów wybuchowych oraz system wizyjnego śledzenia przestrzennego osoby przenoszącej materiały niebezpieczne. W ramach projektu celowego w Instytucie wykonano urządzenie rehabilitacyjno-diagnostyczne do badania i rehabilitacji głównych stawów człowieka. Zbudowano je na bazie specjalistycznego fotela, który można łatwo dostosować do aktualnych potrzeb diagnostycznych. Wielofunkcyjny układ do pozycjonowania protezy i zadawania obciążeń umożliwia pracę systemu pomiarowego zarówno w warunkach statycznych, jak i dynamicznych. Posiada on modułową budowę, dzięki czemu może być szybko i sprawnie przystosowany do określonych wymagań eksperymentu badawczego. W Instytucie prowadzone są prace badawcze w dwóch zakresach: diagnostyki materiałów półprzewodnikowych o szerokiej przerwie zabronionej, takich jak arsenek galu, fosforek indu oraz badań stanów powierzchniowych wybranych struktur półprzewodnikowych. W ramach prowadzonych prac naukowo-badawczych Instytut współpracuje z wieloma placówkami naukowymi. W perspektywie najbliższych lat w zakresie dydaktyki Instytut planuje rozwój kierunku kształcenia energetyka. Natomiast w zakresie naukowym planowany jest rozwój systemów i metod biometrycznych oraz systemów ochrony osób i mienia. Instytut Systemów Elektronicznych Wydziału Elektroniki, tak jak dotychczas, będzie kreował pozytywny wizerunek Wojskowej Akademii Technicznej poprzez m.in. organizowanie cyklicznych konferencji naukowych. Zarówno baza laboratoryjna, jak i doświadczona kadra naukowo-dydaktyczna są gwarantem zrealizowania wszystkich ambitnych planów Instytutu.